Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Susek, a to kolejna powtóreczka z cyklu waszych bitew. Znów od Hahajpa, z tego jego tournée po szóstych tierach do ISA 6, tym razem szturm na Karelii. Hahajp znany z agresywnego swojego stylu gry, na pewno coś też tutaj wykombinuje w ten sposób agresywny. Na pewno typ 58 w zasadzie na tych chińskich szóstkach wielkiego wyboru nie było, chyba tylko typ 68 się nadawał. Jak widać, troszeczkę kulejąca penetracja w porównaniu do Cromwella na pewno, ale większy damage, ale też i mniejsze przez ta mobilność, mniejsza szybkostrzelność, a pancerz to na mediumie szóstego tieru tylko cyferki tak naprawdę. No ale dobrze, już nie przedłużając dalej, jedziemy i zobaczymy, co tutaj nam wymyśli Hahajp. Jak widać, póki co spokojnie. Spokojnie, ale agresywnie, bo spokojnie, bo nikogo nie ma, ale agresywnie dlatego, że już jest na ich kapie. A tutaj szczęśliwy ding od radzieckiego towarzysza brata. Tym razem wszedł jakiś hit za 0. O, tutaj M4 się pokazała. Zobaczymy, co M4 nam zaproponuje. Powinien się przebijać? Nie, nie przebija się. Cymbał. I Nashorn musiał oczywiście go dobić, bo czemuż by nie. Ale mniejsza. No i już jest w zasadzie wjazd na kap. Nie zdążyłem powiedzieć, że tutaj są praktycznie są same szóstki. Tam troszeczkę tych piąteczek. Jak Panzer czwarty wygląda jakby... O, jednak żyje. Myślałem, że nie żyje. On ma dobry reload, działa. Ale koleś spanikował, a mógł oddać hita jeszcze jednego. Grzesiek 58. No to M7 sam nie wiem co robi. A, jednak strzela. No to nieźle. Nob Solo Gamer. Nie wiem, o kim tu mowa jest. Być może jest mowa o Hahajpie, że nie pojechał ich wspierać, no ale co ja tam... Co tam on wie o zabijaniu? Teraz rozglądanie się po bazie to jakiś kawulec schowany za kamulcem. Pasuje to nawet do niego. Kawulec, kamulec. Reload szybszy chyba kawulec. Jednak nie. Koleś nie ma w pełni zmaksowanego tego pojazdu. Dostał dwa hity i już spuch.
Przyjechał dzielny Hellcat wspomóc chińskiego towarzysza broni. No i teraz się zrobiło statycznie, bo w sumie jeszcze zostało u nich 8 chłopa, a ja widzę tylko 3. O, skampieni po lewo, dwaj. Hellcat z Wolverinem. Ten Hellcat może skończyć zaraz swe życie, bo jeszcze AT8 chyba. AT8 tam jeszcze jest. Tutaj Hahajp próbuje zajechać dwa kawulce. Nie wiem, czy jeden zginął, czy jeden nie zginął, czy jeszcze się po prostu nie zaświecił, ale gdzieś tutaj na pewno jeden z nich jest. A, drugi jest tam. No to lekki problem. No i hit za zero. Chciało się kolesia zaskoczyć i wyszło za zero. Wyszło jak zwykle, nie? No a na szczęście gąska w taki sposób, że nie miał na ciebie pola ostrzału. Tam KW1S. Nawet celujący z tego co widzę. <laughs> Nie trafił. Cały fart po twojej stronie. Widzę w szaleńczym... O tak. W szaleńczej pogoni KW1SK. Jedna nawet nie ma topowej lówki. W ogóle to Pluton jest? Dwóch jest. A trzeci się dokleił. Mniejsza o to. No ale tak średnio wchodzą te strzały. Wiadomo, penetracja. O. Przewidziałeś. Trochę przesadziłeś. Zabawa z kawulcami to nie jest najprostsza sprawa. Wszystkie już patrzą na ciebie. O dziwo odbiłeś. No nieźle. A wygląda, jakby miał topową lufę. Tutaj wydaje się, że tak, KW1 chcecie zajechać. No ale chyba mu się to nie uda. Za bardzo jesteś świadom tego, co się dzieje na mapie. On twardo lgnie przed siebie. Bardzo, bardzo ciekawy sposób zagrania szturmu. No i KW1 na traku. I chyba tyle z jego gry tak naprawdę. Jeszcze w ogóle nie strzela. Co to, bot jest czy coś? No tak wygląda. Wygląda na bota. Popatrzył sobie w lewo, w prawo i tyle z niego. Piąty frag. Tutaj tak cichaczem tyle fragów już narobiłeś. O, o, o. I szósty. Fajnie. Przynajmniej Top Gun już jest. Jeszcze jakbyś dwóch skończył, to Radley. Ale to musiałby ktoś pomóc. W ogóle też nie strzelasz praktycznie. Praktycznie nie wystrzeliłeś żadnego pocisku goldowego. Tutaj KW1S1 się na ciebie patrzy. Ale to jest ten gorszy KW1S, który nawet nie ma topowej lówki.
Więc wystarczy teraz dobrze przycelować i frag jest twój. Siódmy. No więc wystarczyłoby skończyć to KW1S-a i Radley. Tylko on patrzy w twoją stronę. A sojusznicy tak nieszczęśliwie wjeżdżają. Może nieszczęśliwie w tym sensie, że dla ciebie zabiorą tego fraga, może tak być. Tamten koleś też się nie chwapi. Dostał za 140, strzelił. Niestety trafienie w sojusznika, musiał imbecyl wjechać. Ci w celownik, bo jak żeby inaczej. Szalony Mietek, no brawo. Jak szukać idioty, to najprościej we własnym narodzie, prawda? Ja bym tu agresywnie wjechał, bo nie ma co ryzykować. Się uda, się nie uda. Się udało! I 8 fragów i Radley. Bardzo przyjemnie, dlatego taki świetny wynik na pewno wyszedł w expie. No i cóż, gratuluję, bardzo fajnie zagrane, bardzo dynamicznie, nietypowo, niekonwencjonalne, a takie zagrania mi się najbardziej podobają w tej grze, także dzięki wielkie za powtóreczkę. No i cóż, mam nadzieję, że się podobało. No i do następnego razu, cześć!